Cześć wszystkim, ja nazywam się Sebastian Karaś. Przygotowujemy dla Was cykl instruktażowych filmów poświęconych pływaniu. Będzie to taki zbiór mojej dwudziestoletniej kariery zawodniczej, a także kilkunastoletniej kariery trenerskiej, ponieważ wiem, że bardzo dużo mi dało to, jak uczyłem inne osoby pływać. Jestem taką osobą, która zawsze wyciąga wnioski z tego, co robi. Dodatkowo miałem przyjemność uczestniczyć w wielu szkoleniach trenerskich. Uczyłem się naprawdę od bardzo dobrych trenerów. No i postaram się w tych filmach tą wiedzę Wam przekazać. Pierwszy odcinek będzie poświęcony pływaniu w łapkach. Na początek od razu nasuwa się pytanie, czy warto pływać w łapkach? Łapki najczęściej wykorzystujemy po to, aby kształtować wytrzymałość siłową w wodzie. Chodzi o to, że nakładając łapkę na dłoń, mamy powierzchnię większą od dłoni, przez co tą powierzchnię oporową, przez co możemy bardziej zaangażować mięśnie kończyn górnych, które są odpowiedzialne za pracę napędową podczas pływania. Aby zrealizować najważniejszy cel, czyli kształtowanie wytrzymałości siłowej, musimy odpowiednio dobrać rozmiar łapki. Proponowałbym osobom, które są najmniej doświadczone, aby zaczęły od takiego rozmiaru łapki, czyli troszeczkę większa powierzchnia niż nasza dłoń. Chodzi o to, że musimy jakby odzwierciedlić tą samą technikę pływając w łapce, żeby to była taka sama technika, jak pływamy bez tej łapki. Czyli wtedy zrealizujemy nasz cel, czyli właśnie będziemy rozwijali się siłowo i nie będziemy gubili techniki, bo to jest tutaj kluczowe, ponieważ osoby, no, które są niedoświadczone, nie pływają zbyt dużo, to te nawyki techniczne nie są utrwalone. A my chcielibyśmy, żebyście cały czas się rozwijali, więc tak jakby najgorsze, co można zrobić, to zacząć ze zbyt dużego rozmiaru, no i później będziemy, tak jakby konsekwencją zbyt dużego, zbyt dużej łapki jest psucie techniki. E, bo nam zależy na tym, żeby podczas założenia chwytu utrzymać tą technikę i prawidłowo się odepchnąć. Tak? Czyli tak to mniej więcej powinno wyglądać, że tu mam powierzchnię oporu, no i głównie angażuję mięsień najszerszy grzbietu podczas odepchnięcia. Hop.
W stosunku do tego, jeżeli pływak od razu porwie się na taki rozmiar łapki, bo w takiej łapce najczęściej pływają już profesjonalni pływacy, gdzie te wzorce ruchowe są utrwalone i u nich to się nie zmienia. Chodzi o to, że jak pływak amator nałoży od razu taką łapkę, to mm, najprawdopodobniej nie utrzyma techniki. A my tego chcielibyśmy uniknąć i naj, najczęściej wygląda to tak, to jest najczęstszy błąd, że podczas zakładania chwytu osoba zgina nadgarstek, cofa łokieć i właśnie tak się odpycha. I mając taką powierzchnię jeszcze do odepchnięcia, to popłynę bardzo szybko, znaczy szybciej niż normalnie, tak? Bo tu jest taka aż powierzchnia do odepchnięcia. No i patrząc na zegarek, wydawałoby się, że wszystko idzie w dobrym kierunku, że cały czas się poprawiamy, że jest rozwój. Jednak jeżeli taka osoba pływa za dużo w łapkach, to później, kiedy je ściągnie, pływa coraz wolniej, ponieważ pływa coraz gorzej technicznie. Dlatego kluczowe jest, aby do, y, rozmiar łapki był prawidłowy i żeby utrzymać technikę podczas pływania. Wtedy pójdziecie do przodu. Łapkę możemy wykorzystać na parę różnych sposobów. Pierwszy z nich właśnie, o którym rozmawialiśmy, to było kształtowanie wytrzymałości siłowej. A druga kwestia to jest poprawa naszej techniki pływania. Pierwszy sposób, w jaki możemy trzymać łapkę, to mamy cztery palce na łapce, kciuk jest pod spodem. No i dzięki takiemu ułożeniu możemy popracować nad przebiciem wody. W teorii najlepiej przebijać powierzchnię wody pod kątem około czterdziestu stopni. Następnie e, warto tą rękę wyciągnąć do przodu troszkę pod powierzchnią wody, czyli przebijam mniej więcej pod takim kątem i prostuję rękę do przodu. I dopiero później zakładam chwyt i się odpycham. Czyli koncentrując się na przebiciu, jak trzymamy łapkę w takim ułożeniu, to ona bardzo fajnie będzie weryfikowała nasze błędy. Czyli jeżeli to będzie zły kąt przebicia, to yy, po prostu ta łapka nam wypadnie z dłoni. Jeżeli po, yy, położymy rękę zbyt płasko, to wtedy będziemy się podpierali na wodzie yy, i też wyczujecie, że tutaj z tego nie, nie założycie prawidłowo chwytu i ta prędkość też będzie niższa. Tak więc jeżeli przebijemy pod prawidłowym kątem, to wtedy poczujecie taki efekt, tak jakby was woda wciągała do przodu i będziecie czuli, że generujecie tą prędkość w odpowiednim kierunku.
Nie zmieniając ułożenia ręki na łapce, możemy pracować również nad założeniem chwytu wody. I teraz chodzi o to, aby po przebiciu, czyli po fazie, którą już omówiliśmy, wyciągam rękę do przodu, no i teraz zakładam chwyt. I łapka nam tutaj ułatwi sprawę, ponieważ no, jest ona zdecydowanie większa niż dłoń. I dzięki temu będziecie mogli wyczuć, czy generujecie prędkość w odpowiednim kierunku. I teraz w momencie, kiedy będziecie popełniali błędy, to zauważycie, że płyniecie zdecydowanie wolniej i ciężej wam się płynie, ponieważ ta łapka będzie wam uciekała gdzieś na różne strony. I teraz kluczowe tutaj jest to, aby po przebiciu założyć chwyt i przesunąć się idealnie do przodu i wtedy właśnie wyczujecie, że wasze, wasze ciało przesuwa się w odpowiednim kierunku. U osób, które mają problem z przełamywaniem nadgarstka podczas zakładania chwytu, czyli w taki sposób zakładają chwyt, następnie z utrzymaniem tego ułożenia podczas fazy odepchnięcia, czyli jak widzicie teraz doskonale e, przecinam wodę i no praktycznie nie ma z tego żadnego napędu, to bardzo fajnym rozwiązaniem jest e, trzymanie w łapki w takim ułożeniu, czyli że nadgarstek jest przedłużeniem linii przedramienia i łapka zablokuje mój nadgarstek i dzięki temu y, będę mógł popracować nad tym elementem. Czyli zakładam chwyt, następnie się odpycham, a nadgarstek pozostaje stabilny. Super efekty przynosi również pływanie z łapką treningową na głowie. To ćwiczenie ma na celu poprawę waszych, waszej jakby umiejętności, jeżeli chodzi o samą fazę oddechową. Polega to na tym, że kładę łapkę na głowie i jeżeli planuję popłynąć w tamtą stronę, czyli generuję prędkość w tamtym kierunku, to cały czas woda naciska na łapkę. I teraz moim celem jest utrzymanie możliwie płaskiej głowy podczas nabierania oddechu, czyli żeby to było idealnie w osi ciała, w taki sposób. I teraz łapka bardzo fajnie zweryfikuje błędy. Jeżeli będę odchodził od osi, Będę podnosił głowę, to podczas płynięcia kraulem w tamtym kierunku łapka ześlizgnie mi się z głowy. Jeżeli będę odchodził głową na bok, tak będzie identyczna sytuacja. A moim celem jest oddychanie możliwie płasko w taki sposób. Płynę kraulem w pełnej koordynacji. No i jeżeli wykonujemy to ćwiczenie prawidłowo, no to ta łapka nam nie spadnie. Warto podkreślić, że wszystkie chwyty, które stosujemy na naszej łapce treningowej, możemy wprowadzić do pływania w pełnej koordynacji, a także ćwiczeń, które wykonujemy na co dzień. To jest warto jakby tutaj zaznaczyć, że to jest tylko dodatek, który pomoże nam poprawić technikę pływania. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Wierzę, że moje rady pomogą Wam poprawić Wasze umiejętności pływackie i do zobaczenia na basenie.